Wie pan co, bo chodzi o to, że mówi pan, że nie ubezpieczenie, no to y, opłacało kupić na wartość tego, no ale po prostu wiadomo, w razie kradzieży firma nie będzie miała żadnych roszczeń pana o.
Nigdy nie mów nigdy. W zeszłym roku e, przepłynąłem stąd tam do mostku. Jak byłem w połowie drogi, to powiedziałem, że nigdy więcej już nie przepłynę. Pomyślałem, że się utopię. Właśnie wchodzę do wody i będę płynął. Oh, mamy to. Nie róbcie tego w domu. Cześć kochane ludziska, nie jem dzień trzydziesty ósmy, jak mi przed chwilą podpowiedziała asystentka Asia. Eee, dzisiaj jest film o tym, żeby nigdy nie mówić nigdy. Tak jak na początku tego filmiku powiedziałem, że w zeszłym roku właśnie też zrobiłem sobie tra- taką trasę i przepłynąłem. I w połowie tej drogi powiedziałem, pomyślałem sobie, że to jest bardzo głupi pomysł. I pomyślałem sobie, że nigdy już tego nie zrobię. No i dzisiaj jak sobie tam rano ćwiczyłem, napisała do mnie właśnie wspomniana koleżanka Asia: Adam, czy dzisiaj razem wspólnie morsujemy? Ja do niej napisałem, że nie, nie robimy tego, bo ja to robię co dwa dni, bo teraz nie mam tyle energii, więc e, e, tak do niej napisano, mi szkoda, bo ona chciała. No jak sobie poćwiczyłem, poleżałem na tym swoim jeżyku, nagle przyszła jakaś do mnie energia, jakiś taki power i pomyślałem sobie, wow, zrób coś Adam szalonego, no to co możesz zrobić szalonego? I wpadłem na taki pomysł, że napiszę do Asi, że właśnie nie wiem, czy razem wspólnie z Asią i tylko, że po prostu, po prostu sobie znowu to przepłynę. No i tak się stało, że <laughs> ja wszedłem do wody, a Asia, która mnie namawiała, <laughs> nie wlazła. No ale ta, jak to mówią, Bóg tak chciał. No i chodzi o to, że ja dzisiaj mam coś takiego, że jestem gotowy na zmianę i nigdy nie mówię, że czegoś nie zrobię, albo z, z kimś się już nie pogodzę, albo cholera wie co, co, co jeszcze. Tak jak już często mówię tym swoim ludkom w siedlisku, dwa lata temu bardzo mocno w to wierzyłem, że alkoholikiem będę do, będę do końca życia, że jak tylko wezmę, nie wiem, cukierka z alkoholem, to zaskoczę i będę chlał. Dzisiaj ci, co oglądają moje filmiki, to wiedzą, że dzisiaj po prostu inaczej myślę. Dzisiaj normalnie piję alkohol. Dzisiaj też e, mam taką przestrzeń, że Mogę za rok mówić zupełnie coś innego niż dzisiaj. Po pierwsze, to jest uwalniające i dzisiaj też nie określam tego, że rok temu czy dwa lata temu byłem debilem, który czegoś nie kumał, tylko po prostu najzwyczajniej w świecie, no nie wiem, czegoś się po prostu bałem, albo miałem jakąś taką inną narrację, albo cholera wie, cholera wie co tam jeszcze. Nawet mi się tego nie chce jakoś w jakiś sposób oceniać, ale chodzi o to, że myśląc właśnie w ten sposób, to przede wszystkim e, nie uważam, że moje poprzednie życie było jakimś tam błędem, czy jakąś głupotą. Też tak oceniam teraz swoje, swoje, swój okres życia, w którym piłem, że to nie był żaden błąd, bo po prostu sobie radziłem najlepiej jak potrafię. Jeśli mam taką narrację na siebie i, i tak o sobie zaczynam mówić, to nagle ni stąd, ni zowąd to samo przekłada się na innych ludzi. Przekłada się na tych ludzi, którzy mówią że dzisiaj, że Adam, ty jesteś debilem, że nie jesz. Adam, ty pierniczysz głupoty, że można nie być alkoholikiem, jesteś jakimś kurwa cudownym. Dzisiaj rozumiem ich. <laughs> Wiecie, dlaczego ich rozumiem? Bo tak samo kiedyś gadałem. Najzwyczajniej w świecie. No po prostu, po prostu tak jest. I dzisiaj mam pełną zgodę na to, że dzisiaj mówię tak, a za chwilę będę mówił e, inaczej. To daje dużą wolność i można po prostu wtedy robić różne dziwne rzeczy. Jak na przykład znowu się przepłynąć rzeką. Już wiem, że <laughs> będę teraz pływał już w rzece. Jest taka grupa w Bydgoszczy, Morscy Rzecznej. Oni, oni pływają naokoło Wyspy Młyńskiej, pływają w nocy. Się chyba z nimi gdzieś tam wybiorę. Więc polecam mieć przestrzeń na to, że możecie się zmieniać i że to, jak dzisiaj żyjecie, to nie oznacza, że będziecie żyli tak do końca życia. Uwalniające. Buziaki. Nie wchodzę już do wody, bo już jest mi zimno. Pa! Uh!